Są jednostki, które są niesłychanie dobrze zinformatyzowane. Nawet mogę wspomnieć tutaj Szpital Uniwersytecki w Gdańsku, który dzisiaj odwiedzałem rano. No ale są również takie jednostki, które do tej digitalizacji mają bardzo daleko. Z jednej strony oczywiście wymaganiem takim podstawowym jest odpowiednie oprogramowanie, ale nawet w jednostkach tak się spotykamy, których to oprogramowanie jest dostępne, to niekoniecznie jest wdrożone. Więc z naszego punktu widzenia, takiej obserwacji, wydaje się, że inwestycja nie w sam sprzęt czy oprogramowanie, ale inwestycja przede wszystkim w kadry i te, które wdrożą i te, które potem utrzymają tą digitalizację na bieżąco, to jest ta pierwsza i najważniejszy element. My chcemy, żeby pokazywać korzyści kliniczne, czyli żebyśmy widzieli, że nowa technologia jest efektywniejsza klinicznie niż dotychczas używana. A ma tu oczywiście element bardzo ważny, bezpieczeństwo. Jeżeli nowa technologia jest bezpieczniejsza niż obecnie używana, prawda, to jest to niezwykle duża przesłanka, żeby wprowadzać. I drugim tym elementem jest to, żeby była efektywna kosztowo. Mamy taki próg efektywności kosztowej przeliczony QALY, jedno QALY, za które powinniśmy zapłacić do 140 tysięcy złotych. Taki próg efektywności kosztowej jest ustawowo wskazany jako 3 PKB na mieszkańca. I wprowadzenie takiej nowej technologii powinno być poprzedzone taką analizą ekonomiczną. To jest oczywiście pewne wyzwanie dla ciągle zmieniających się technologii, dla technologii, które są przecież wykorzystywane przez różnych operatorów i ta umiejętność operatora wpływa na efektywność kliniczną. Więc to są wyzwania, które stoją nie tylko przed nami w Polsce, ale to stoją przed całym światem i ten cały świat próbuje znaleźć rozwiązanie, żeby z jednej strony wspierać takie nowoczesne rozwiązania, no ale z drugiej strony, prawda, patrzeć na te dwa elementy efektywności klinicznej i efektywności kosztowej. To jest takie najlepsze miejsce, żeby poznać po pierwsze różne rozwiązania, które są oferowane na rynku i które już właśnie istnieją, są wdrożone, prawda? Możemy patrzeć na efekty, ale również poznać ogrom wyzwań tego, co stoi jeszcze przed nami. Także myślę, że to, że ludzie z IT i health spotykają się w jednym miejscu i wymieniają poglądy, jest niezwykle cennym osiągnięciem takiego spotkania. Proszę zobaczyć to, co mnie też uderzyło, że brakuje przepływu informacji, tak? Że dzięki temu, że istnieją konferencje, być może nie mamy czasu czytać, przeglądać publikacji, przeglądać stron internetowych, no nie mamy takiej możliwości zapoznawania się no właśnie z rozwiązaniami, które no, są obecne na rynku. Więc to jest taka, uważam, niezwykła skala takich i znaczenie takich spotkań.